Stare Powązki. Szukam grobu Adama Słodowego. Ale przy okazji znalazłem grób Jana Suzina, spikera, prezentera telewizyjnego, wyjątkowego gościa, który urodził się w 1930, a zmarł w 2012. Ale opowiem wam pewną historię związaną niesamowitą z Janem Suzinem. Adam Hanuszkiewicz zwyciężył dzięki odpowiedzi, 2000 ludzi pokonał. Zwyciężył tylko dlatego, że zadał pytanie mu Adam Hanuszkiewicz, jakby wypełnił pewną dziurę w programie, a on odpowiedział: mam dla państwa dobrą wiadomość, zagaił. Po przerwie szykujemy rzecz, która na pewno się państwu spodoba. Otóż Telewizja Polska kupiła w Paryżu serię filmów specjalnie dla panów, które będziemy nadawać codziennie w godzinach wieczornych. No i po tym zwyciężył. 41 lat pracował w telewizji. To jest moc przetrwania, przetrwać wszystkich. 41 lat. A zdobył pracę dzięki właśnie umiejętności znalezienia dystansu do samego siebie. No i do tego jeszcze niesamowity dowcip. Rozumiem, że chyba wiecie, o jakich filmach mówił pan Jan Suzin dla panów wpuszczanych w wieczornych godzinach. I to się spodobało tym, którzy decydowali, kogo przyjąć do pracy. 2000 ludzi pokonał. No a ja idę szukać grobu Adama Słodowego.